Trzy, dwa, jeden, poszli! Czas na kolejny Świat Orkiestr. W dzisiejszym odcinku Orkiestra Dęta Łowkowice. Grupa ta powstała już ponad dziewięćdziesiąt lat temu w Łowkowicach. Jej dyrygentem jest Wiktor Poloczek, a prezesem Ryszard Drąg. Pozwólcie, że posłużę się swoim scenariuszem i przeczytam kilka słów o jej patronach. Orkiestra działa pod patronatem Kluczborskiego Domu Kultury, O S P Łowkowice oraz Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Niemców na Śląsku Opolskim. Poza powyższymi instytucja przynależy do Stowarzyszenia Miłośników Sztuki i Kultury Irys. Po tym krótkim wstępie oczywiście zapraszam Was do obejrzenia fragmentu ich promo wideo. Musicie przyznać, że promo wideo całkiem sympatyczne. Po więcej oczywiście zapraszam na ich media społecznościowe, które znajdziecie u nas tutaj poniżej w opisie. Zanim przejdziemy do dalszej części odcinka, pamiętaj o zasubskrybowaniu naszego kanału. Dla Ciebie to jedno kliknięcie, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia kolejnych treści. Próby orkiestry z Łowkowic odbywają się trzy razy w tygodniu. We wtorek ćwiczy sekcja instrumentów dętych drewnianych, w środę instrumentów dętych blaszanych, a piątek to całościowa próba. Zwykle rozpoczyna się ona od przegrania kilku marszyków i walczyków, po czym następuje nastrojenie instrumentów i przejście do ćwiczenia utworów na zbliżające się festiwale. Ciekawostką jest, że orkiestra w sezonie letnim zawsze maszeruje przed próbą przez wieś, grając marsze. Co ciekawe, w ostatnim czasie uczyli się musztry paradnej. Zobaczcie, jak im to wychodzi.
Podczas ich próby zawsze znajduje się czas na to, aby świętować urodziny muzyków. Dajcie znać nam w komentarzach, czy u was jest taka tradycja, że gracie sto lat solenizantowi, po czym wybiera on utwór, który powinno się mu zagrać. Myślę, że takim koncertem, o którym za chwilę powiem, nie może pochwalić się żadna inna polska orkiestra. Otóż dziesiątego czerwca dwa tysiące piątego roku Orkiestra Dęta z Łowkowic zagrała na czterdziestym drugim Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Z kim zagrała? Oczywiście, że z Golcami. Utwór Bo lato rozpala. Zaraz posłuchacie fragmentu, zobaczycie ich na wielkiej scenie w Opolu, ale warto zaznaczyć w tym miejscu, że był to debiut tego utworu, a Golce właśnie wtedy zdobyli nagrodę publiczności, brązową nagrodę.
Tobą szaleję cały czas, bo lato rozpala każdego górala i ogień wyzwala każdy z nas. Gdy słońce się śmieje, serducho goreje, za tobą szaleję cały czas.
Muzycy wyjechali do Jeseników w Czechach, gdzie zagrali na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr w ich lokalnym uzdrowisku. Dodatkowo każdego roku gromadzą pieniądze, które przeznaczają na kilkudniowe wycieczki. Dzięki temu udało im się już zdobyć kilka szczytów, a także pływać po jeziorze Solińskim. Jak każdej grupie artystycznej, także i im nie było łatwo w okresie pandemicznym. Nie poddali się i zorganizowali dwa koncerty. Jeden to koncert kolęd, a drugi koncert z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszam do obejrzenia fragmentu kolendy Gdy śliczna Panna zrealizowanego w ich lokalnym kościele.
Teraz kolej na WOŚP i utwór Die Sonne geht auf, zarejestrowanego w Kluczborskim Domu Kultury. Jak sami twierdzą, czują się w takich utworach jak ryba w wodzie. W ostatnim czasie na próbę orkiestry przybyła telewizja T V P trzy Opole i zrealizowała krótki reportaż. Zapraszam do obejrzenia fragmentu.
Orkiestra dętych drzemie jakaś siła. Jaka? Postanowiłam sprawdzić i przyjechać do Łowkowic, gdzie orkiestra dęta Ochotniczej Straży Pożarnej w Łowkowicach właśnie w gminie Kluczbork gra już od dziewięćdziesięciu pięciu lat. A razem ze mną jest pan dyrygent tej orkiestry, pan Wiktor Poloczek.
Tak, zgadza się.
Ale pan chyba od dziewięćdziesięciu pięciu lat raczej nie dyryguje tą orkiestrą.
No nie, absolutnie. Ja gram dopiero pięćdziesiąt lat, ale dyrygentem jestem od dwudziestu.
Jakie instrumenty są niezbędne, żeby powstała orkiestra?
No przede wszystkim drzewo i blacha. No do drzewa zalicza się klarnety, flety i saksofony. Natomiast do blachy tenory, trąbki, no i tuby. No i oczywiście musi być też perkusja.
Jaka jest rola dyrygenta?
No przede wszystkim, żeby podnosił poziom muzyczny orkiestry. No i podczas ćwiczeń, podczas prób, no żeby to wszystko równo po prostu było, nie? Wiadomo, jak po prostu pokazuje się rytm, to już wszystko to równiej wychodzi. Nie?
Czy dyrygent także musi ćwiczyć, żeby dojść do perfekcji i potrafić dobrze pokierować taką orkiestrą?
I z tym pytaniem Was pozostawiam. Jeżeli chcecie poznać odpowiedź, zajrzyjcie na Facebooka Orkiestry z Łowkowic, zajrzyjcie na ich YouTube'a i z pewnością dowiecie się wszystkiego.
Ciekawostki. W szeregach orkiestry działają mażoretki Wiktoria. Kapelmistrz oraz prezes orkiestry za naukę dzieci nie pobierają żadnych pieniędzy.
Dziękujemy wszystkim fanom naszej orkiestry za to, że jesteście z nami. Jednocześnie chcielibyśmy zaprosić wszystkie chętne osoby, które chciałyby się nauczyć grać na instrumentach dętych lub też już potrafią grać, a jeszcze z nami nie grają, aby zgłosić się do nas zarówno przez media społecznościowe, jak i osobiście na próbie. Gwarantujemy super atmosferę i to, że z nami nigdy nie będziecie się nudzić. Zapraszamy, pozdrawiamy.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, a jeżeli chcesz, żeby pojawiła się tutaj i Twoja orkiestra, skontaktuj się z nami poprzez maila świat orkiestr małpa gmail kropka com. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!